Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a to jest beta gry Path of Exile. Jeżeli dobrze pamiętam tytuł, ale na pewno. E, Path of Exile i chciałem wam pokazać, wyszła beta niedawno. E, podobno bardzo fajny hack and slash, zaraz to sprawdzimy. Ja tutaj tylko sobie stworzyłem postać, żeby sprawdzić em, opcje i tak dalej, ale już sobie robimy create. Pokażę wam klasy postaci. Ok. Pierwszy kto tu jest? Templar.
I fought, wept, and bled for God and the Order.
Czyli podejrzewam, że, że jakiś wojownik.
I would have died for my Templar brothers, every single one of them.
Coś w stylu paladyna. Ten dalej, Shadow.
And now
A simple job, I was told.
Wow.
Silence a big mouth, get a big payout, and no one was going to be the wiser.
Mm. Powiedziałbym sobie łotrzyk, złodziej.
I am a warrior.
Maruder.
I was born to fight, raised to defend my tribe.
Uuu. Twardziel.
Now I have been taken from my people, chained and exiled by cowards fear.
Bardzo przypomina Marudera ze StarCrafta.
You can't own a life.
Ranger.
Not a deer's, not a rabbit's, and not mine.
Wow, ale wyskok.
Every soul has a birth-given right to live however they will.
Dobra, spadaj, nie chcę ciebie na pewno. Duelist. Uuu.
He had it coming. Was I supposed to bear such insults with inaction simply because of his high birth?
Fajny, ale bardzo przypomina D'Artagnana. Witch.
They were right to fear me, if only they had listened to their cowardice. Had they not taken my home with fire, I would not have taken their children.
Uuu. Jasne, że bierzemy ją.
Now I am banished to Wraeclast.
Jak ją nazwiemy?
I've heard the dark rumors, seen the terror in the other exiles' eyes.
Ksazazia. Ksazazia.
But to me, one land is like any other.
League de Falut, niech będzie. Okej, nie gadaj tyle już.
The elements are my allies, the dead are my servants.
Gadając, baby, które gadają za dużo, nigdy nie wychodzi im to za na dobre, prawda? Nie wiem, czy nie będzie za głośno, zaraz zobaczymy w menu, spróbujemy ściszyć. Bo potem nie umiem ściszyć. O! Dobra. Options. Eee, sound. Ściszymy troszeczkę dotąd, dotąd i dotąd. Okej. Save. Wstawaj, wiedźma. Co? Czyli nasz statek się rozbił, mamy um, zrozumieć.
We're all that made it? They dumped two dozen of us exiles off that ship.
Mhm.
Guess that makes us the lucky ones.
Dobra. Wow! Ej, co na go pięściami? No bez jaj.
The dead will soon rise for me, not against me.
Driftwood Wand. O! Fajnie. Um, jest jakieś zbliżenie na ciebie? Pokaż się. No. Powiem wam, że to Diablo na razie daleko. Ale, no cóż, nie można porównać wszystkiego do jednej gry. Feeling jakiś taki, no... Nie powiem, że... Ale zombie. Czyli Kibi... U Kibiego już ta gra przeszła, podejrzewam. <laughs> Testy, szczególnie ten motyw na samym początku. <laughs> U Kibiego i szwagra. Ile zombie, no to jest dla nich dobra gra.
Dobra, dawać. Raz, dwa. To są topielce. O, Drowned. Ale ważne, że un undedzi. Okej, lecimy dalej. Ło, bardzo fajna gra światła. Nie powiem. Fajny księżyc odbija się w wodzie. Ale dość sztuczny ten to jest, ta woda. Taki kurde kwadrat, jakby ktoś to w edytorze komuś się nie chciało. Będę w edytorze do Heroesa, o, do mapek do Heroesa trójki na przykład. Podam taki przykładzik. Okej, co tu spadło? Plate vest i plate vest. Czyli e, zbroja jakaś na klatę. Okej, zobaczymy co tu. Bardzo powoli. E, te, nie wstawaj mi ziom. Wow. Czyli... Ej, co ona ma na głowie? Ja pierdolę. No, do Witch to nie za bardzo czapka. Musimy zaraz znaleźć jakąś, jakiś diadem czarodziejki z księżyca. Ej, pluje we mnie. Na razie powiem wam całkiem przyjemne. Ta gra światła mi się bardzo podoba, kiedy jest ta błyskawica. No coś pięknego. No ale bez przesady, bez zwiech mi tutaj. No nie, najpierw trzeba zabić pająka, muszę o tym pamiętać. A nie, to nie pająk, to jest Sand Splitter, przepraszam. Ale daliby jakiegoś skilla. W sumie to jest beta, więc dużo nie można tutaj e, komentować za bardzo. W każdym razie gra mojego typu na pewno, bo ja lubię takie gry. Chociaż mapka jakaś by się przydała, ale pewnie to zaraz gdzieś...
And I thought I'd be a dead woman by now.
Level up! Aha, i to już zdążyłem wyczaić. Drzewko skilli. Uważajcie, trzymajcie się kurwa krzesła. Jak te drzewko skilli wygląda. No więc tak, mamy... E, tutaj mamy trzy jakieś chyba podstawowe e, te. Trzy podstawowe życie pewnie. No, siła, mana i życie zapewne. Ale patrzcie na to. To są skille, patrzcie. Sam jestem w szoku tego. Ja pierdolę. Powiem wam, że bardzo lubię, ale to bardzo lubię, kiedy jest dużo konfiguracji, ale to jest trochę nawet przesada. Ale dobrze, no z tego co wiem, to bardzo łatwo się w tym połapać. Mana Regeneration albo Spell Damage, czyli idziemy w jedną stronę na początku i po prostu za każdym razem mamy wybór dwóch stron. Aż e, powiem wam, że Mana Regeneration idziemy. I ciśniemy dalej. Tylko że fajnie było jakiś skill chycić. E, move only, clear, a, tylko... Tylko zwykły atak. Dobrze, mamy jakąś chyba wioskę. A nie. Wioska, ale zombie. Nie, Drownet. To jest wioska Drownet. Aha, po necie już ktoś tutaj pyka. Czy...
Można dołączyć sobie w party. I z tego co widziałem, bardzo fajnie jest party. Eee, różne... E, wow, wow. Party i różnego rodzaju te no i, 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 i instancje. Po prostu podchodzimy do tablicy ogłoszeń i tam są po prostu wypisane kto gdzie jest, gdzie kogo potrzebują powiedzmy i po prostu się teleportujemy przykładowo do, da-, do danej lokacji. No zgiń Hilcock. Nie. Hillock. Niestety przy rozdziałce siedemset dwadzieścia mam wszystko tak... Wszystko mam trochę ściśnięte. I niektórych napisów nie widzę, no ale u-, w-, u-, na filmie to będzie normalnie widać. Mój monitor jest, e, no niestety bardziej wyższy niż szerszy. I dlatego to tak wygląda i mam trochę z tym problemy, ale... No padnij! Proszę bardzo. O! Nowa różdżka, uwielbiam. I uwielbiam co najbardziej w grach, pokonując bossa, jakiś fajny staw wyleci. Ja pierdolę. Tak, Superior Shabby Jerkin. Mm, Dobrze, ale czy armor? Tutaj nie pisze, ile armor ma. Ten ma czternaście, ten ma czternaście. Ten ma osiem, ten ma osiem. Dobrze, a teraz ta różdżka, co to jest? Fireball! O, dawaj, to jest jakiś skill? Czy coś? Czy gdzieś mam dodać do, do różdżki? Gdzie to dać? Ej. A może tylko w... Aha, rozumiem. Dobra, co ja podniosłem za różdżkę? Tom. Niezidentyfikowana. Dobrze, spróbujemy tego fireballa wsadzić tu. Nie da się. Hmm. Zobaczymy w mieście, czy... E, place in the socket to right color... Aha. Czyli muszę do niebieskiego. Uuu, no to jest buja. Dobra. Tylko nie wiem, czy dobry, dobrym pomysłem było wsadzenie tego do... Wsadzenie tego do pierwszej podstawowej różdżki, ale... Zobaczymy. Okej, dzień dobry, jestem w wiosce. Mm, mają dostęp do morza. <laughs> Okej, co tu my tu mamy?
Welcome to our home away from home, for what it's worth. I'm Nessa. That isn't much, but it's ours.
Okej. Medicine sześć.
A wayfish, waterlogged. There's an island.
Okej. Czyli nie będziemy tutaj... Po pierwsze jest po angielsku i bym musiał się dobrze skupić, żeby coś z tego skumać.
Fine work with Hillock.
O, dzięki. Ten nam podziękował. Aha, skilla możemy wybrać. Raise Zombie. Ło, Kibi, musisz w to zagrać. Freezing Pulse i Spark. Dawać zombiaków. Przynajmniej Kibiemu będzie się fajnie oglądało, albo szwagrowi.
Nie wiem czemu, ale ja jakoś super, jeżeli chodzi o zombie, to super jakoś tak tego nie, aż nie... Dobrze. Unidentified mamy jeden. Um, sprzedamy itemki. Masz, proszę bardzo, to nam nie pewno. Ej, ja nie chcę tego. Ja mam tylko kupować u niej, a ja chcę też sprzedać. A nie można... Sell items, aha, w osobnym tym jest. Jaki bezsens. Masz, weź wszystko. Trochę niewygodny jest interfejs, nie ma co. Prawym przyciskiem powinienem kliknąć, to powinno przeskakiwać automatycznie do niej. Tak ma być, bo już tak mnie nauczyli.
Still working on that Path of Exile.
Drowned Dead, mogę pogadać o tym.
There's an island, a hop, skip, and
Dobrze. O, moja skrzyneczka, bardzo fajny, bardzo dużo miejsca, wow. Bardzo mi się to spodobało.
Still alive, are we?
Gdzie jest identyfike-, identyfikowanie przedmiotów? Nie ma? Co mamy za questa? Mamy jakiegoś quest loga? Nic nie widać. Ach, wszystko trzeba robić samemu. O, widzicie, to jest to, o czym, to jest to, o czym mówiłem. Po prostu klikamy się tam przenosimy, ale nie, my se pójdziemy tam, gdzie mamy questa. O ile... Waypoint. E, enemy at the gate. Quest complete. Mercenary... Um, aha, można się tam przenieść? Tu jest miasto. A, musimy przejść tam jakby. Tak, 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 to jest miasto. Musimy przejść aż tam. Czyli to są jakieś waypointy, a my musimy przeskoczyć tam na razie samemu, niestety. Ej! Niewygodne też to. Ground pressing Z will to go... Aha, okej, no to damy always display items, bo... Niestety, ale w tym cza...
The very sand shivers with malice. There's a power here that welcomes me.
O, fajny motyw, jak przechodzi przez krzaczki, to się poruszają. A jak daleko pójdziesz? Niedaleko. Nawet nie umoczyła się za bardzo. Nie, taka drobni, drobna kobietka, a... Uwaga! Kurde, czy ja wiem, czy ten, ten fireball to gorszy niż... Chyba gorszy. Dobra, a gdzie jest Raise Zombie? Aha, nie, nie wsadziłem tego. Ale zaraz wsadzimy. Ej, nie mam. Do jakiego to musi być? Chyba do niebieskiego. Mhm. A, do rękawiczek. Mamy? A, dawaj, chodź tu zombie. A jaki szybki. Wow, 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 hello. Wow, wow, bez... E, e.
Wow, ale fajny obraż... O, ten damage zadaje... Boże, mam to słowo na końcu języka. Zadaje damage yy, obszarowo. O. Nawet niezłe, powiem wam. No, powiem szczerze, że lepiej mi się grało w Torchlighta i w Diablo. Ale no cóż tu oceniać. Tu jest widać klimat trochę poważniejszy.
I need more mana.
I mana. Przynajmniej tak mi się na ten pierwszy rzut oka wydaje. No gram dziesięć minut, dwanaście, przepraszam. Wcześniej grałem trochę tym maruderem, odpaliłem sobie, żeby zobaczyć. Ło! Żeby zobaczyć. Dobra, dawać mi. Ej! O, la, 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 la. Ej, ja chcę zombie. Gdzie jest mój zombie? No. Chodź, zombie. <laughs> Wow, fajny motyw z mewami. Ej, magowie, kurwa, zombie mag. Takie rzeczy tylko w Resident Evil. Ej! No ej, mój zombie zginął, co jest? Kurwa, jakiś słaby ten zombie. Dobra, zbieramy wszystko standardowo na początku. I w chwili wolnego czasu sprawdzamy ekwipunek. To, to jest moja taktyka na tego typu gry. Portal scroll, o, bardzo fajnie. Ej, co to, wykańcza mi się? Aha, nie, psuje się pewnie item. Nie. Aha, wzmacniam sobie tego, tego skilla. Chyba. Nie jestem pewien, wszystko jest po angielsku. Nie ma cholera mapy. Co to ma... Aha, on chyba jest na czas ten zombie. Wow. Wow, wow. Spadaj, laska. Padać. Dawaj, zombie. Ja zobaczymy w kejach, czy jest gdzieś mapka. Bla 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 bla. Gdzie jest map? Open character option open close the map tab. Shit. Ta mapka wygląda jak w Diablo dwa, jak nie w jedynce. Ale ważne, żeby była... Nie ważne, żeby miała jakieś bajery, ważne, żeby była czytelna. O! Fireball ma level up. Rozumiem. A i teraz mogę rozwinąć ten... Uuu. Co ja zrobiłem? Chciałem dać jakiś punkt w coś. Click up to level up zombie.
Click to level raise the game. Right click to dismiss without leveling the game. Aha. Czyli jest level. Każdy z przedmiotów, każdy, każdy ze skilli może osobno levelować. Fajny motyw, bardzo fajny, bardzo mi się to podoba. Czyli po prostu wychodzi na to, że będziemy...
Too much clutter.
Co ty gadasz? Zgiń. Marnie. Co, nie umiesz sobie poukładać w inwentory, czy zawsze muszę to ja za ciebie robić? Okej, możemy zamienić rękawice, ale wtedy niestety nie będziemy mieli naszego zombie. Ale zombie jest nam bardzo potrzebny. Eee, jakieś kamyczki widzę. Same fajne rzeczy. A faktycznie się nie zmieści. No trudno. Chodź. No zdechnij! Wow, mało żyćka mamy. Dawaj zombie. Ej! No. Bierz ich. No, czyli Witch wcale nie taka dobra.
Too much clutter.
Scepter. O! To musimy wziąć. Zamiast łuku na pewno będzie lepsze. Mm, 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 mm. Physical damage. Ta, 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 ta. Chujowe. Lecimy dalej. W ogóle nawet nie wiem, co mam zrobić, szczerze mówiąc. Ło! Łapcie, żryjcie ogień.
To learn is to live.
Czemu moja się podpaliła? Ktoś w nią strzela jakimś ogniem? Chyba tak. Okej, level up. Zobaczymy, co tutaj będziemy mieli dalej. Poszliśmy w Mana Regeneration. Intelligence możemy wybrać, albo Mana. Increase osiem procent maximum mana. Albo dziesięć procent inteligencji. Ale teraz co mamy z tego? Tu mamy znowu inteligencję, tu mamy znowu manę. Hm. Manę. Idziemy dalej. Dawać mojego zombie. No, zombie! Bez sensu. Wow. Ten zombie chyba ma jakiś cooldown. O, dawaj. Chodź, pokażemy im, jak to się robi. Mam swojego własnego zombie, fajna rzecz. Ciekawe, czy można go czegoś nauczyć. Jakiegoś salta czy czegoś. No. Wkurzają mnie te malutkie potworki. W hack and slashach to jest po prostu przekleństwo. Jeżeli się nie ma ataków obszarowych bądź dystansowych, byle jakich. Pamiętam jak dziś Diablo dwa i te fetysze w Diablo. Masakra. Padać.
Fajne, nie... Powiem wam szczerze, że grafika taka bardzo fajna, bardzo wyrazista taka. Dokładna, szczegółowa. Wand. No to Wanda już musimy podnieść, przepraszam bardzo. Wyrzucić to. Interfejs bardzo intuicyjny, trzeba przyznać. Tylko trochę za wolno biegasz, kobito. Uuu. Scroll of Widsome. Dobrze, czyli zrobiliśmy ładne kółeczko, nie wiem po co. A tutaj możemy zejść sobie. Padać! Zaraz przywołam zombie i nie będzie tam wesoło. Nawet już to zrobię, bo już widzę, że się zbieracie.
Too much clutter.
No nie, ile was tu jest? Co myślicie? Ja jeszcze nie mam takiego levelu, żeby wszystkich tak fajnie wymiatać.
I need more mana.
Co, już nie masz many? Tyle inwestowaliśmy w tą regenerację. Wow! <laughs> Ej! Czemu oni mają takie bajery, a ja nie? Zwykłe mopki. Shit! Ty kobito, bo już mnie... F... Jestem zazdrosna! Fuck, długo chyba nie... Jak Fire Fury? Ja wpierdolę. Chyba ogniem raczej nie powinienem jej atakować. Mo o! No, trochę ciężki orzech do zgryzienia, powiem wam. E, zaraz ja będę zgryziony. O, jakiś złoty przedmiot? Żółty? Zaraz zobaczymy, co tu jest. Zaraz się przeniesiemy do miasta. Bo widzę, że tutaj fajne całkiem rzeczy. Dobra, i Scroll of Widsome. Scroll Fragment. A, trzeba pięć ten, fajne. Um, portal scroll. Dawaj. Całkiem przyjemna do tej pory. Ale dalszą część zobaczycie w następnym filmie, jeżeli oczywiście będziecie chcieli go zobaczyć. Jeżeli będziecie, będziecie chcieli, żebym wam dalej pokazywał tę grę. Tak więc dzięki wam wielkie i na razie.